Znowu mi się pamięć skończyła, więc nagrywam drugą część. Yeah. Co ja wam efekt pokazuję końcowy. O rany, jak ja jestem. Tylko w kamerze to wygląda jak niebieski. Ale tak na żywo to jest piękny, piękny turkus. Bo muszę jakoś, no. Widzimy się na koniec odcinka, jak będę już miała gotowe. Hej, witajcie pod koniec. Tak, widzicie, mam takie piękne turkusowe końcówki. Na żywo oczywiście wyglądają ładniej, bo one są, no, można tak powiedzieć, no, <laughs> na żywo po prostu. Ale tak mi się one podobają, że masakra. Zobaczcie, jakie piękne.